Dzień dobry. Spory w koalicji są o wiele słabsze niż kiedyś. Szymon Hołownia ewidentnie nie jest już tak bardzo ofensywny jak wcześniej. Pamiętamy te spotkania z Jarosławem Kaczyńskim w domu Adama Bielana z udziałem Michała Kamińskiego. Wyszło na jaw, że właśnie takie rozmowy są toczone późnym wieczorem i to rzeczywiście odbiło się na wizerunku Szymona Hołowni. Wielu wyborców miało do niego o to pretensje. Nie wiadomo w zasadzie, co Hołownia negocjował z Kaczyńskim. W każdym razie wiele osób odebrało to jako swego rodzaju zdradę. Po tych wydarzeniach Szymon Hołownia właściwie trochę zniknął, oczywiście był na urlopie, ale pytanie, co dalej z tym politykiem i jak będzie wyglądała praca obecnej koalicji. Moja teza jest taka, że jeżeli patrzyliście na notowania rządu Donalda Tuska, to były one bardzo słabe, między innymi dlatego, że ludzie mieli poczucie, iż koalicja 15 października bardzo się ze sobą kłóci. I to zawsze źle działa na notowania rozmaitych partii, ale też notowania rządu. Hołownia trochę zniknął. Oczywiście były jeszcze kiedyś takie domniemania, że być może wejdzie do rządu w momencie, kiedy będzie musiał opuścić stanowisko marszałka Sejmu. Przypomnę, że ma to nastąpić 13 listopada. I Hołownia miałby wedle tej koncepcji wejść do rządu, zostać wicepremierem i na przykład ministrem kultury. Innymi słowy, no, byłby wśród liderów koalicji, w tym kierownictwie rządu. Tyle tylko, że Szymon Hołownia tego nie chce. On chciał zostać prezydentem, a co więcej, słyszę od polityków PSL-u, że w czasie kampanii wyborczej jednak nie do końca, jakby to powiedzieć, miał kontakt z rzeczywistością, dlatego że miał mówić rozmaitym ludziom na rozmaitych politycznych spotkaniach, że on wejdzie do drugiej tury. Jednak to było nierealne i od początku było wiadomo, że raczej jest nierealne. Po przegranych wyborach z nie najlepszym wynikiem Hołownia nadal musiał sobie zadawać pytanie, co zamierza dalej robić. Oczywiście chciał zostać nadal marszałkiem Sejmu. W różnych wywiadach publicznych opowiadał, że w zasadzie ta sprawa jeszcze ciągle jest na stole, że nie wszystko jeszcze jest przesądzone, chociaż wiemy, że w umowie koalicyjnej jest jasno powiedziane, że zostaje marszałkiem Sejmu do 13 listopada. I 13 listopada powinien, zgodnie z tą umową, złożyć dymisję, złożyć rezygnację i następnie Sejm ma wybrać na marszałka Sejmu jednego z liderów Lewicy, Włodzimierza Czarzastego.
Oczywiście znam takich posłów, którzy twierdzą, że jeżeli przyjdzie do głosowania nad kandydaturą Czarzastego, to oni niezbyt chętnie będą chcieli go popierać. A wydaje się, że tutaj procedura jest taka, że to głosowanie, zdaje się, jest imienne i tajne, więc sytuacja może być bardzo trudna. Może się okazać, że koalicja po prostu nie będzie w stanie wybrać Czarzastego. Ja tego nie wiem, być może to się wszystko odbędzie bez żadnych zgrzytów, ale ten sposób głosowania, tajny, imienny, <clears throat> może być po prostu takim pretekstem do tego, że niektórzy posłowie zagłosują inaczej niż było to ustalone w umowie koalicyjnej. No i oczywiście jest pytanie, czy Szymon Hołownia złoży rezygnację, bo może powiedzieć, że na przykład nie złoży rezygnacji i chce być dalej marszałkiem i niech go koalicja odwołuje. Ale raczej tego nie zakładam. Gdy rozmawiam z ludźmi z Polski 2050, to można odnieść wrażenie, że Szymon Hołownia trochę się wycofał, trochę stracił pomysł na siebie. Tak jakby planował wycofanie się do tylniego rzędu i przeczekanie. Ja oczywiście uważam, że w momencie, kiedy przestanie być marszałkiem Sejmu, mógłby zostać wicemarszałkiem Sejmu. Szymon Hołownia dobrze prowadzi obrady, rozładowuje pewną agresję, niechęć. Naprawdę jest w tym dobry i niezależnie od mojego krytycznego stosunku co do niektórych ruchów, wypowiedzi Szymona Hołowni, to muszę tutaj mu oddać sprawiedliwość, że naprawdę jest sprawnym marszałkiem Sejmu i nie ma powodu, żeby rezygnował z takiej funkcji, bo przecież i marszałek, i wicemarszałkowie Sejmu po prostu prowadzą obrady na zmianę. Uważam, że nie byłoby dobrze, gdyby w ogóle Szymon Hołownia się wycofał. Nie zostanie wicepremierem i ministrem kultury, dlatego że nie chce. Hołownia nie jest stworzony do pracy urzędniczej. Nie lubi tego, nie jest tym zainteresowany, a przede wszystkim ma złe relacje z Donaldem Tuskiem i nie chce być jego podwładnym. Więc dlatego wiele osób w Polsce 2050 podejrzewa, bo Hołownia jakoś się nie zwierza wielu osobom, podejrzewa, że właśnie on się w tej chwili na chwilę wycofa, schowa się, nie wiem, czy będzie miał jeszcze jakieś plany, czy powróci, ale może to jest taki moment, że no po prostu przeczeka pewien okres, nie wiem, a może w ogóle stwierdzi, że polityka to nie dla niego zabawa. Trudno orzec.
W każdym razie pozostaje pytanie, kto zostanie liderem Polski 2050. Oczywiście PL 2050 ma bardzo złe notowania w sondażach. Jest właściwie w każdym sondażu poniżej progu i pytanie właśnie, co dalej z tą partią się stanie. Myślę, że tutaj trwają rozmaite rozmowy, przymiarki dotyczące tego, czy robić wspólną listę z Koalicją Obywatelską, chodzi o PSL i Polskę 2050, czy próbować przyczepić się do jakiejś innej, nowo powstałej partii. Tutaj różne mogą być opcje. Tak mi się rzuciło w oczy, że Joanna Mucha, posłanka Polski 2050, wybiera się na imprezę organizowaną przez otoczenie Radosława Sikorskiego. Może niektórzy jednak myślą o tym, żeby się konsolidować wokół różnych polityków Koalicji Obywatelskiej. Nie chcę temu nadawać zbyt dużej rangi, ale sądzę, że jednak ci politycy w dużej mierze zastanawiają się nad swoją przyszłością polityczną. I oczywiście liderką partii Polska 2050 chce zostać wicepremierka, ministra rozwoju Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. I jak słyszę, nawet rozpoczęła już wewnętrzną kampanię wyborczą na rzecz właśnie swojego przywództwa w tejże partii. Pełczyńska-Nałęcz ciągle wierzy, że jest w stanie jednak pociągnąć tę partię do góry. Tyle tylko, że ma ona jednak jakiś tam problem związany między innymi z tym, że no, nie wszyscy są zwolennikami jej przywództwa. Nie ze wszystkimi utrzymuje dobre relacje. Problemem jest też coś innego. Problemem są także pieniądze, dlatego że Polska 2050 musiała ponieść olbrzymi koszt kampanii wyborczej Szymona Hołowni. To kosztowało bardzo drogo. Oczywiście Polska 2050 dostaje swoją część subwencji budżetowej, ale jednak ten wydatek, ten kredyt związany z kampanią Hołowni był olbrzymi, a dla każdej partii jest oczywiste, że brak pieniędzy bardzo ogranicza pole manewru i generalnie zniechęca członków do tego, żeby w tę partię inwestować. Zresztą sama Pełczyńska-Nałęcz właśnie walczy o stanowisko wicepremierki w rządzie Donalda Tuska, ale ma na swoim koncie awanturę o Krajowy Plan Odbudowy. Pamiętacie ten program HoReCa, czyli pieniądze dla przedsiębiorców z branży gastronomicznej, którzy mieli wydać właśnie te pieniądze na rozmaite inne swoje aktywności po to, żeby dywersyfikować działalność i móc przeżyć taką sytuację jak ostatnia pandemia. Ja osobno nagrałam odcinek na temat KPO.
I uważam po prostu, że cała ta konstrukcja związana z tym, że akurat przedsiębiorcy z tej branży dostają te pieniądze, jest bezsensowna. Z drugiej strony, jeżeli Unia Europejska coś takiego wymyśliła, no to oczywiście lepiej, żeby nasi przedsiębiorcy brali te pieniądze, niż żeby ich nie brali, ale generalnie uważam to za błąd Unii Europejskiej, że w ten sposób rozdysponowuje pieniądze. I nie dziwię się ludziom, którzy krytykują tę część Krajowego Planu Odbudowy, niewielką część, nie ma co wszystkiego wrzucać do jednego worka, ale generalnie uważam, że te pieniądze powinny iść na przykład na ochronę zdrowia, na innowacje, na infrastrukturę, ale nie na dywersyfikację działalności turystycznej. Pandemia była dawno, oczywiście wszystko to się tak potoczyło, dlatego że PiS zablokował pieniądze z KPO. Może zaraz po pandemii to miało sens, teraz nie ma w ogóle. Ale uważam, że to przede wszystkim błąd rządu Morawieckiego, który przygotowywał KPO. Dzisiaj oni oczywiście pomstują na rząd Tuska, ale w dużej mierze sami są przecież autorami takiej konstrukcji wydawania pieniędzy z KPO. I też nie uważam, żeby tu akurat sama Pełczyńska-Nałęcz była winna, bo moim zdaniem być może są jakieś nieprawidłowości w umowach, ja tego nie wykluczam. Tutaj mam taki tekst na stronie wyborcza.pl, gdzie mowa jest o tym, że no, znaleziono tam, sprawdzono 39 umów i w 7 wykryto nieprawidłowości. Oczywiście te nieprawidłowości trzeba sprawdzać i tak dalej, ale w gruncie rzeczy sama konstrukcja jest bezsensowna, niezależnie od tego, czy były jakieś nieprawidłowości, czy nie. I tak jak powiedziałam, właściwie nie sama Pełczyńska-Nałęcz za to ponosi odpowiedzialność, ile po prostu sam pomysł rozdysponowania tych pieniędzy, który moim zdaniem w przypadku właśnie tego HoReCa było po prostu bez sensu. Trzeba zmienić w tej sprawie politykę i naprawdę stawiać na bardzo ważne priorytety, jeśli chodzi o środki unijne. Niemniej jednak Pełczyńska-Nałęcz będzie walczyć. No, słyszę także w kuluarach, że o ile wcześniej mówiło się, że Koalicja Obywatelska będzie chciała wciągnąć na swoje listy Polskie Stronnictwo Ludowe, no to teraz słychać, że właściwie Tusk wysyła sygnały, że nie jest tym za bardzo zainteresowany. No i być może Władysław Kosiniak-Kamysz będzie szukał jakichś innych dróg zdobycia poparcia, tak żeby się znaleźć znowu w Sejmie. Słyszymy, że mogą powstawać różne partie. Jedna partia miałaby być zakładana przez przedsiębiorców, którzy chcieliby wyłożyć właśnie pieniądze na stworzenie takiego ugrupowania liberalnego, gospodarczo i wspierającego przedsiębiorców. To jest oczywiście możliwe. Słyszymy, że samorządowcy chcą zakładać nowe ugrupowanie, żeby jednoczyć siły samorządowe, na przykład Zygmunt Frankiewicz. No, ja co do tego mam bardzo duże wątpliwości. Oczywiście bardzo cenię pracę samorządowców, ale muszę powiedzieć, że akurat jeśli chodzi o środowisko Związku Miast Polskich, to jestem bardzo rozczarowana, ponieważ na czele tego związku stoi Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia, który przecież otrzymał zarzuty w aferze Collegium Humanum. Poza tym nie za bardzo mi się podoba ta praktyka samorządowców wielkich miast i krytykuję to. Ta historia stołek za stołek, bo właściwie Sutrykowi ten dyplom z Collegium Humanum był po to, żeby mógł zasiadać w spółkach miejskich w Tychach, a swojemu koledze prezydentowi Tych oferował posady u siebie. To była taka wymiana. Potem te przepisy się zmieniły, ale póki się nie zmieniły, to właśnie panowie prezydenci się tak wymieniali tymi posadami. No nie mogę powiedzieć, żebym była tym zachwycona, że to są te standardy, które mi się podobają i jeżeli takie standardy mają obowiązywać w nowej partii samorządowej, to mogę powiedzieć jedno: dziękuję bardzo. Nie rozliczyliście się z tamtych rzeczy, w żaden sposób nie odnieśliście się do tego, co dzieje się z Jackiem Sutrykiem, wręcz przeciwnie, broniliście go, więc muszę powiedzieć, że mój stosunek do tej samorządowej partii jest bardzo sceptyczny. Oczywiście może być tak, że po prostu Koalicja Obywatelska, i pewnie takie jest założenie Donalda Tuska, po prostu będzie konsumować powoli poparcie innych swoich koalicjantów, no z wyjątkiem Lewicy, bo muszę powiedzieć, że większość sondaży pokazuje, że Lewica właściwie za każdym razem jest ponad progiem i będzie miała swoją reprezentację w Sejmie. No i Koalicja Obywatelska być może uważa, że jej notowania będą rosły w związku z tym, że koalicjanci słabną i temu może się przysłużyć w pewnym sensie ten rodzaj zagrożenia, który widzimy ze strony Rosji, dlatego że jest tak zwany efekt flagi. Tusk prezentuje się jako twardy lider, zdecydowany, który wie, co robić w danym momencie, potrafi współpracować z prezydentem w momentach zagrożenia. To wszystko może budować jego pozycję. Nie zmienia to postaci rzeczy oczywiście, że część koalicjantów, a już szczególnie Polska 2050, która się składa właściwie z samych krytyków Tuska, uważa, że po to, aby koalicja 15 października mogła zawalczyć o kolejną kadencję i zdobyć większość w wyborach w 2027 roku, to tak naprawdę Tusk powinien odejść. Zresztą mówiła to otwartym tekstem między innymi Joanna Mucha. Wiele osób mówiło właśnie, że Tuska mógłby zastąpić Sikorski. Na tyle, na ile ja znam Donalda Tuska, oczywiście no nie mogę powiedzieć, <laughs> żebym go wiedziała, co siedzi w jego głowie, ale Na tyle, na ile go znam, uważam, że Donald Tusk nie ustąpi ze stanowiska premiera, jeżeli tylko będzie widział nadzieję na to, że Koalicja Obywatelska może zdobyć dobry wynik. Teraz czeka tę partię rebranding, nowa odsłona, ale Tusk nie odda stanowiska. Musiałoby się zdarzyć naprawdę coś niezwykłego, żeby przekonać go do takiego ruchu. Mówiło się, że zastąpi go Radosław Sikorski, który jako minister spraw zagranicznych i teraz już wicepremier zbiera dobre noty, ale Sikorski jest lojalnym współpracownikiem Tuska i w żaden sposób nie zamierza być premierobójcą politycznym. I myślę, że tutaj może się okazać, że żadnej zmiany na stanowisku premiera nie będzie, mimo że Szymon Hołownia pewnie chciałby do takiej sytuacji doprowadzić, chociaż tak jak mówię, może Hołownia już jest na etapie, że chce się wycofać raczej do tylniego rzędu i może w ogóle zastanowić się nad tym, czy jest miejsce dla niego w polityce. I Tusk będzie chciał zostać premierem tak długo, jak to możliwe, także żeby Jarosław Kaczyński i Karol Nawrocki nie odnieśli tego sukcesu, bo właściwie ich takim fundamentalnym celem jest to, żeby Tusk to stanowisko stracił. I tylko taka moja refleksja na koniec, niezależnie od tego, co uważają politycy Polski 2050, że z Tuskiem jest tak, iż wszyscy na niego narzekają, że jest taki, siaki i owaki, ma złe notowania w sondażach, ale potem jak popatrzycie na takie sondaże, jak zapytać ludzi, kto w tym układzie politycznym, w tym momencie geopolitycznym, wobec zagrożenia Rosji, to kto byłby lepszym premierem niż Tusk? Mówię cały czas o tym układzie, tak, sejmowym. To nagle się okazuje, że nie ma takiego polityka, który by jakoś w tych odpowiedziach Tuska przeskoczył. Więc tak jak mówię, wszyscy na Tuska narzekają, ale jednocześnie wiedzą, że jest to zdecydowany przywódca i jest to człowiek, jest to polityk wagi ciężkiej, także na arenie międzynarodowej. Niezależnie od tego oczywiście, że można oczywiście narzekać, że ma złe relacje z Białym Domem, ale póki co okazuje się w tej chwili, że bardziej możemy liczyć na naszych europejskich sojuszników, chociaż nie przesadzałabym na amerykańskich też, ale przede wszystkim na europejskich i w tym sensie oczywiście pozycja Tuska także z tego powodu może rosnąć. Także wszyscy, którzy chcieli już Tuska odesłać na polityczną emeryturę, to być może zrobili to zbyt wcześnie, tak jak kiedyś różni ludzie zbyt wcześnie odsyłali na emeryturę Jarosława Kaczyńskiego. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za subskrypcje i komentarze, także te krytyczne i za polubienia. I tradycyjnie dziękuję moim patronom, którzy wspierają mnie, ponieważ Wasze wpłaty pomagają mi sfinansować obsługę techniczną mojego kanału na YouTubie. No i oczywiście zachęcam Was do śledzenia kolejnych komentarzy. Do zobaczenia.